Pojęcie Litwa powstało dopiero po tysiąc pięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Przedtem to się nazywało Lituwa. To niech mi pan wyjaśni, dlaczego się mówi o Wielkim Księstwie Litewskim i Jagielle. On był Lituwa. Zupełnie co innego. Małe księstwo, które miało może sto do stu pięćdziesięciu tysięcy ludzi w granicach naszych dwóch powiatów. I nic więcej. To teraz niech pan sobie pomyśli, a jak to się wzięło, że i skąd, że takiego dupka wzięliśmy na króla państwa, które miało w tym czasie już ponad trzy miliony ludzi. I było na tyle silne militarnie, że potrafiło rozbić wyprawę króla angielskiego na, na Litwę. Krucjata, którą zrobił w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym drugim roku, prawie dwadzieścia tysięcy Anglików, tam wojsk pomocniczych, została rozbita przez Polskę. O tym się nie mówi, w żadnym podręczniku pan tego nie znajdzie. Czyli nasze państwo już było dość silne. To było sześć lat po tym, jak już Jagiełło wszedł na nasz tron, no i jako władca udzielił pomocy swoim tym, nie, rodakom. Ale na tym to polega. A u nas praktycznie od czasów, no co najmniej Bolesława Krzywoustego, byliśmy lennem Świętego Cesarstwa Rzymskiego Narodu Niemieckiego przez sto siedemdziesiąt pięć czy sześć lat do tysiąc trzysta dwudziestego roku. Czyli w sumie okres okupacji był dłuższy niż rozbiory w dziewiętnastym wieku. Czyli przez ten cały okres nie było żadnej edukacji polskiej. Przecież na obszarze ponad miliona kilometrów kwadratowych mieliśmy tylko jedną szkołę wyższą w Krakowie. I to dopiero po czterystu latach od początku powstania pierwszych uniwersytetów. Bo w Rzymie już było około tysiąc osiemnastego roku wyższe szkoły typu uniwersytet, a w Polsce dopiero po śmierci Jadwigi, czyli w tysiąc czterysta szóstym roku. U nas nie umiano zrobić zwykłego wodociągu. Nie ma w Polsce miasta, które by miało akwedukt, tak jak w Francji, we Włoszech, czy w Hiszpanii, czy Portugalii. Dwa tysiące lat i te budowle stoją, a w Polsce nie ma żadnej, nie ma żadnej drogi bitej, nie ma żadnych mostów, nie ma nic. I to do dzisiaj. Przecież projekt zagospodarowania brzegów Wisły to jest z trzydziestego szóstego roku. Tam są jeszcze miejsca, gdzie leżą stare faszyny. I minęło od tego czasu dziewięćdziesiąt lat i nic nie zrobiono.
Czyli jest jakaś siła X, która blokuje wszelkiego rodzaju takie rzeczy. Proszę zauważyć, że y, autostrada numer jeden to miała być Gdańsk, Kraków i na południe Europy. Do dzisiaj jest nieskończona, trzydzieści lat minęło. Ale autostrada Berlin-Moskwa została wybudowana w ciągu czterech lat. No to znaczy, komu była bardziej potrzebna autostrada i drogi? A cały handel Skandynawii z południem przejęli Niemcy. Po drugiej stronie Odry wybudowali w ciągu czterech lat świetną autostradę i cały handel przejęli. To jaka jest u nas samodzielność, jeżeli prostej drogi nie umiemy zbudować? Zrobiliśmy taką rzecz, że Chińczyków puściliśmy na nasze budowy. Około roku chyba dwa tysiące dwunastego. Stratą miliarda skończyła się ta y, zabawa z Chińczykami. A co teraz słyszymy? Chińczycy wykupili y, wszystkie fabryki żywieniowe na Mazurach, wykupują następne. No to jakim trzeba być idiotą, żeby sprzedawać kurę, która znosi złote jaja? Jeżeli oni potrzebują żywności, to powinniśmy im sprzedawać żywność. A produkcja miała być u nas, na tym możemy zarabiać. A sprzedaż, dlaczego sprzedajemy? Za tamto się jeszcze nie rozliczyli, a już im daliśmy nowe fabryki. Dlaczego? Daliśmy się jak barany obejść przez tak zwane epidemie, czy to ptasia grypa, czy afrykański pomór świń. Najpierw ceny spadały, potem nam wymyślono epidemię, której nie było. Poza tym nawet jeżeli by była, to to mięso i tak się nadawało do konsumpcji, więc całe działania Ministerstwa Rolnictwa i Głównego Inspektora Sanitarnego są przeciwko Polsce, czyli pod pretekstem epidemii zmniejszono pogłowie żywca w Polsce. Generalnie jeszcze w stanie wojennym mieliśmy około dwadzieścia jeden milionów sztuk trzody chlewnej. Teraz mamy około sześciu, a może nawet już mniej, bo po tych masowych wybijaniach w ostatnich dwóch latach to nie wiem, ile zostało. A co się okazuje? Okazuje się, że mięso jest na rynku. Czyli przychodzi z tych tuczarni, które Niemcy wybudowali po drugiej stronie Odry, gdzie pracują polskie parobki. I to działa. I co teraz słyszymy? Mięso podrożało trzydzieści procent. No to teraz proszę sobie pomyśleć. Rzekomo rodziny wielodzietne dostaną po pięćset złotych więcej. No ale jak mięso samo podrożało trzydzieści procent, no to oni nie, i tak będą mieli deficyt budżetowy, bo nie będą mogli kupić sobie mięsa.
Nie mówiąc o tym, że cała masa tych produktów żywnościowych z Unii jest tak zwanego pośredniego sortu. To nie jest żywność, którą można by spokojnie dawać chorym, dzieciom, jakimś rekonwalescentom. Nikt nie bada skażenia glifosatem, nikt nie bada skażenia innymi pestycydami i tak dalej. Przecież główny inspektor sanitarny od trzydziestu lat zajmuje się handlem szczepionkami. I to nie ma tutaj żadnych wątpliwości, że tak jest. No i w tym aspekcie trzeba spojrzeć na sprawę, że te wszystkie sanepidy zarejestrowane są w niemieckiej Izbie Handlowej w Frankfurcie. Każda pod innym numerem, czyli już jest rozbicie dzielnicowe. Nie ma jednego numeru dla polskiego y, inspektora sanitarnego, tylko każdy inspektorat wojewódzki ma kolejny swój numer. To jak normalna spółka dochodowa. I to jest problem, którym się borykamy cały czas. Bo to świadczy, że wypowiedź pana premiera Morawieckiego, że jesteśmy własnością kogoś z Zachodu, czyli że jesteśmy tylko i wyłącznie kolonią, no jest prawdziwa. W ten sposób trzeba na to patrzeć. Bo już I B M wymyślił koncepcję numerowania. W latach trzydziestych na przykład w obozach koncentracyjnych była technologia I B M-u znaczenia, znakowania ludzi. W tamtych czasach system cyfrowy wydawał się sprawniejszy. Oczywiście jest to nieprawda, dlatego że w tej chwili pod każdą literę można podłożyć jakiś znak i to jest tak samo do obróbki komputerowej. Natomiast y, litery mają dwadzieścia cztery y, znaczenia w jednym ustawieniu w porównaniu do liczby, która ma tylko dziewięć. Proszę zauważyć, jak w latach dziewięćdziesiątych wprowadzono nową numerację samochodów, to były tylko litery. A teraz już coraz częściej są liczby, yy, przepraszam, były tylko yy, liczby, a teraz coraz częściej są litery, bo pod jednym znakiem można dwadzieścia cztery umieścić inne yy, symbole. I o to chodzi. I myślę, że to tylko to. Natomiast dlaczego chipy? A, to jest bardzo proste, bo na odległość można będzie zatrzymywać takich, takich osobników. Jest świetny film yy, Strażnik Czasu, który pokazuje, że jeżeli ten chip zostanie wszczepiony danemu człowiekowi, to oprócz tego, że posiada numer identyfikacyjny i tak dalej, to można go w każdej chwili zamordować.
I oczywiście zupełnie przypadkowo, nie będzie nikogo winnego, tylko po prostu chip wydzieli jakąś truciznę, czy w jakiś inny sposób zadziała, no i dany osobnik zginie. Czyli prosta depopulacja na zasadzie nie po uważaniu, tylko dostaną gdzieś tam w centrali rozporządzenie, że na przykład w danej miejscowości ma być tysiąc czy dziesięć tysięcy ludzi mniej i w ciągu powiedzmy dwóch, trzech tygodni będzie jakaś epidemia wymyślona grypy i, i, i ludzie zaczną umierać nagle. Dzień dobry Państwu. Na początku chciałbym się ustosunkować do wpisów, jakie się znajdują pod moimi wykładami. Zupełnie nie rozumiem zdziwienia, że na tablicy informacyjnej znajduje się znak krzyża. Jeżeli jesteśmy organizacją katolicką, to od dwóch tysięcy lat wiadomo, że krzyż jest symbolem tej religii. Nie widzę żadnego, nie znam żadnego powodu, dla którego nie mielibyśmy tego ujawniać. Uważamy, że do tej pory, w ciągu ostatnich dwóch tysięcy lat, tylko cywilizacja łacińska wprowadziła jakikolwiek ład i porządek w stosunkach międzyludzkimi i dla ludzi. Nie znam żadnej innej cywilizacji, która by się opiekowała chorymi, rannymi, tak jak to było w cywilizacji łacińskiej. Cały proces sądownictwa został stworzony przez cywilizację łacińską. W takiej cywilizacji turańskiej jedynym prawem była wola tak zwanego władcy. Jak chciał, to ścinał kilkaset osób, jak nie chciał, to nie ścinał. A tego w cywilizacji łacińskiej nigdy nie było. Te wszystkie mordy zaczęły się dopiero, jak powstały sekty yy, protestanckie, anglikańskie czy jakiekolwiek inne. Proszę zauważyć dwie rzeczy. Od trzystu lat, czyli od tak zwanej yy, Komisji Edukacji Narodowej stworzonej przez agenta angielskiego Samuela Duponta, nigdy w Polsce nie było własnej edukacji. My dostajemy programy, które mamy wykonać. I mogę to bardzo łatwo udowodnić. Na przykład po czterdziestym piątym roku wiadomo było, że na terenie Wysp Brytyjskich istniały obozy koncentracyjne dla żołnierzy polskich. Na Wyspie Węży było w sumie w Anglii sześć takich obozów. No i ja rozumiem. To było w czasie wojny, jakieś tam ciążyły na tym przekleństwa, o tym się nie mówiło, żeby nie drażnić ludzi.
Do tych obozów najczęściej trafiali żołnierze i oficerowie, którzy byli przeciwni Sowietom, którzy w trzydziestym dziewiątym roku we wrześniu mieli do czynienia z Sowietami, którzy uciekli z tamtych terenów. Ten fakt istnienia obozów koncentracyjnych dla Polaków na Wyspach Brytyjskich przez cały okres drugiej wojny światowej nigdy nie był w P R L-u nagłaśniany. No jak to? Z jednej strony był zły Zachód, z drugiej dobry Wschód. To przecież taki propagandowy temat jak obozy koncentracyjne dla sojuszników powinien być przez komunistów rozdmuchany do absurdu. A nic takiego nie miało miejsca. Potem przyszedł osiemdziesiąty dziewiąty rok, zmieniliśmy rzekomo orientację, ale nadal o tych sprawach nic nie wolno pisać i y, tak zwany Narodowy y, Instytut, który ma się tym zajmować, nie ma, nie porusza w ogóle tematu. Mamy odwrotną stronę. W czterdziestym pierwszym roku, właściwie w czterdziestym roku, czterdziestym pierwszym zatopiono na Morzu Białym w sumie ponad sto tysięcy ludzi. W większym okresie, nie w kilku dniach. Z tego było ponad osiem tysięcy Polaków i znowuż, ja rozumiem, że w okresie tak zwanego komunizmu nie wolno było o tym mówić, bo to wielki brat ich zatapiał. No ale po osiemdziesiątym dziewiątym to powinno się wszystko znaleźć w podręcznikach szkolnych. A do dnia dzisiejszego I P N nawet nie wspomina o takich rzeczach. Było powstanie przeciwko okupantom w Lwowie, w tym samym czasie co w Wilnie. I do dnia dzisiejszego nie ma żadnych publikacji ani I P N-u, ani w podręcznikach o tym, że tam także walczyli Polacy o Polskę. Mało tego, około pięć tysięcy tych powstańców w ciągu tygodnia po wejściu Sowietów zostało zaaresztowanych i wymordowanych, wymordowanych w Turzy Małej poprzez przecinanie gardła nożami, bo jak się żalił jeden z N K W D owców, yy, Batiuszka Stalin powiedział, że każda kula kosztuje dziesięć kopiejek, więc trzeba oszczędzać.
Ludzie to zanotowali, to wszystko było opisane, ale oficjalnie w podręcznikach nie mamy śladu o tym. Czyli innymi słowy, obojętnie czy to był rok dziewiętnasty wiek, czy dwudziesty, czy dwudziesty pierwszy, cały czas system i tematy edukacji są prowadzone przez City of London Corporation. Państwo widzą, że okupacja danego kraju wcale nie musi polegać na tym, że mamy ileś tam obcych baz na swoim terenie. Okupacja polega na wyzysku pieniądza, wyzysku pracy. To, co mówiłem o tak zwanym afrykańskim pomorze świń, że to jest fikcja literacka. Już mamy konsekwencje tego. Jeszcze do niedawna ceny mięsa były stosunkowo stałe, ale po wymordowaniu tych kilku tysięcy czy milionów sztuk tuczników, nagle się okazuje, że ceny mięsa przed świętami wielkanocnymi podskoczyły o trzydzieści prawie procent. Oczywiście w tych wszystkich markietach znajdujemy jakieś tam przetwory mięsne po dziesięć czy dwanaście złotych, ale nikt nie badał jakości, skąd to jest i co się znajduje w środku. Nasze sanepidy nie przeprowadzają żadnych badań zawartości pestycydów, glifosatu w produktach, które sprowadzane są do Polski. I nikogo to nie obchodzi, że już przestaliśmy być krajem samodzielnym żywnościowo i łatwo nas zalać towarami żywnościowymi przetworzonymi, o którym wiadomo poprzez badania naukowe przeprowadzone w renomowanych instytucjach na Zachodzie, że są przyczyną ponad trzydziestu do czterdziestu procent nowotworów przewodu pokarmowego. A te nowotwory z kolei są źródłem zysku dla tych samych koncernów, które nam przysyłają później leki do leczenia czy usuwania skutków zatruć czy nowotworów indukowanych przez właśnie tą przetworzoną żywność. I to jest jeden problem. Drugi problem, który ewidentnie widoczny jest pod wpisami internautów, to jest istnienie całej masy trolli. Badania przeprowadzone przez Uniwersytet Warszawski wykazały, że tylko jeden promil ludzi rozumie mowę pisaną. Jeden promil. Czyli oświata w Polsce już tak nisko spadła, że przeciętny uczeń nie rozumie tego, co jest napisane. I to wyraźnie widać w tych wypowiedziach. Podam przykłady konkretne. Cywiliz- pojęcie cywilizacja oznacza zespół praw, jakimi się rządzą duże grupy ludzi. Nie ma nic wspólnego z metodami leczenia.
Taka przykładowo pani Kowalska, nomen omen, twierdzi, że to jest stara teoria Feliksa Konecznego na temat cywilizacji i nie ma dzisiaj żadnego znaczenia. Oczywiście, że ma. Konsekwencją tego jest sprawa właśnie metod leczenia, które w danym kraju się wprowadza. Konkretnie, zarówno wrzody żołądka, jak i nadciśnienie, jak i cukrzycę można wyleczyć sposobami prostymi, na przykład fitoterapią, czy z odrzuceniem żywności przetworzonej. To jest jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że zaśmiecanie umysłów młodych ludzi, którzy chcą się uczyć, głupotami, które wymyślono sto czy sto pięćdziesiąt lat temu, ma tylko jeden cel. Oni mają się odzwyczaić od normalnego myślenia. Oni nie mogą kojarzyć faktów. Co zrobiono po czterdziestym piątym roku? Pierwsze, co zrobiono, to wyrzucono logikę jako przedmiot. Potem pan Giertych jeszcze gorzej, bo wyrzucił matematykę z matur. Czyli praktycznie ostatni element logiki został skreślony. No durnie mają być, którzy będą tylko i wyłącznie wypełniali instrukcje czy procedury, które ktoś tam opracował. Można to łatwo udowodnić, dlatego że po dziewięćdziesiątym roku wprowadzono w Polsce zarówno masowo, na masową skalę testy, jak i procedury. Każdy, chociaż troszeczkę myślący osobnik wie, że człowiek od człowieka się różni. Zarówno masą, jak i y, przemianą. Jeden może jeść, cały czas jest chudy, a drugi troszeczkę zje, jest gruby. W związku z tym nie można wymyślić jednej procedury na leczenie stada bydła. Tak się postępuje właśnie z bydłem, a nie z ludźmi. No, do każdego człowieka trzeba podchodzić indywidualnie i inną metodą można go wyleczyć. A tego się u nas nie robi. I to jest coś, co powoduje wzrost kosztów leczenia. Proszę zauważyć, państwo, czyli grupa aktorów wypełniających polecenia City, a to bardzo łatwo można udowodnić, bo radnych, posłów, senatorów nazywa się aktorami sceny politycznej. A wiadomo, że każdy aktor musi grać według scenariusza, który ktoś musi opracować. Jeżeli aktor spełnia swoją rolę dobrze, to zostaje wybrany w cudzysłowie na drugą, trzecią kadencję. A jeżeli nie spełnia, to po pierwszej kadencji zostaje usunięty. Sam system wyborczy, czyli prawo wyborcze w Polsce jest wzięte z sufitu. Jak można uznać za kogoś samodzielnie myślącego osobnika, który skończył dopiero szkołę średnią?
Choć powinno być w ten sposób, że każdy, kto ma, chce mieć bierne prawo wyborcze, powinien mieć za sobą co najmniej dwuletni okres pracy, obojętnie na jakim stanowisku i gdzie, ale powinien wiedzieć, na czym polega praca. Jeżeli natomiast chce mieć czynne prawo wyborcze, czyli być wybranym na radnego czy posła, powinien mieć odpowiednio dziesięć albo dwadzieścia lat pracy zawodowej, bo dopiero w ten czas on wie, jak można doprowadzić, korelować naukę teoretyczną z tym, co się znajduje w praktyce w życiu. Senatorem nie miał prawa, by zostać osobnik, który ma mniej niż trzydzieści lat pracy zawodowej. Nie można, powiedzmy w cudzysłowie, eunucha intelektualnego stanowić na, posadzić na stanowisku, którym on będzie decydował o tym, co będzie robione z kradzionym społeczeństwu majątkiem. Bardzo dobrze to podał niejaki Ziuk Piłsudski, Ginet Selman, że do polityki garną się tylko nieudacznicy, którzy nigdzie nie mogą znaleźć sobie miejsca i jest to dla nich ostatnia deska ratunku, żeby dobrze i wygodnie żyć. I widzimy to wyraźnie, że ta grupa jest jedynym pracownikiem, jedyną grupą pracowników, która sama sobie ustala wynagrodzenie. Proszę zauważyć, że nie ma limitu tak zwanych diet dla radnych, posłów czy senatorów. Oni sobie sami to ustalają i z tych pieniędzy, które, że tak powiem, zostaną ukradzione społeczeństwu, najpierw oddzielają tą część, która pokrywa ich zapotrzebowania, a dopiero z reszty coś tam robią, na przykład pięćset plus. Przecież żaden rząd na świecie nic nie wytwarza. Od trzydziestu lat usiłujemy doczekać na przykład tak zwanego koszyka świadczeń, czyli co przysługuje obywatelowi za jego podatek przymusowo ściągany dotyczący służby zdrowia. No i przez trzydzieści lat żaden z ministerstw nie umie tego opracować. I to jest dowód wprost, że wcale nie chodzi o ratowanie zdrowia czy życia, tylko chodzi o wyprowadzanie pieniędzy z kasy. Konkretnie, pan minister stwierdził, że będzie profilaktyczne usuwanie piersi czy jajników u kobiet. Proszę sprawdzić w piśmiennictwie, jak najbardziej naukowym, że to jest literacka fikcja i nie ma żadnych dowodów, że genetycznie to są jakiekolwiek zmiany. Badania genomu ludzkiego przeprowadzone w latach dziewięćdziesiątych za cenę pięciu miliardów dolarów wykazały jednoznacznie, że Obrazowo mówiąc, z wilka możemy zrobić zarówno Bernardyna, jak i doga czy ratlerka, ale odwrotnie tego już zrobić nie możemy. Czyli zubożenie genów następuje. To samo dotyczy tak zwanych y, dziedzicznych chorób. Jest ich naprawdę bardzo mało i jeszcze do lat osiemdziesiątych praktycznie to były zupełnie pomijalne sprawy. Dzisiaj się to rozmnożyło, jest prawdziwa epidemia, ale nie dlatego, że jest tak naprawdę, tylko dlatego, że to pozwala na wyprowadzanie większej ilości pieniędzy. Na przykład zezwolono obecnie na nielimitowane wykonywanie tomografii komputerowej. Zapomniano oczywiście, w cudzysłowie, że jedno badanie tomografii komputerowej można robić u pacjenta raz na pięć lat. Dlatego, że dawka promieniowania jonizującego jest taka, że o trzydzieści procent zwiększa prawdopodobieństwo wystąpienia raka. No i jakoś w ministerstwie nikt o tym nie wie. To samo dotyczy mammografii. Już przed kilku laty uznano, że wykonywanie badań mamograficznych, częste, czy corocznych, czy co dwa lata, zwiększa prawdopodobieństwo wystąpienia raka. To są badania jak najbardziej przeprowadzone przez ośrodki naukowe. A w Polsce nie tylko, że nie bierze się tego pod uwagę, ale dodatkowo wysyła się jeszcze zawiadomienia, czyli mobilizuje. Straszenie chorobami to jest najczęstsza metoda wykonana medycyny rockefellerowskiej, która u nas weszła do obiegu w, po osiemdziesiątym dziewiątym roku.